Hej, zrobiłam slajma. Pierwszy raz w życiu, naprawdę. Znaczy kiedyś próbowałam, ale mi się nigdy taki fajny nie udał. I powiem Wam teraz przepis. Dodam, że nazywa się Milky Pink, bo, bo po prostu jest tak lek lekko różowy. No i zaraz Wam pokażę przepis. A więc notujcie. Aktywator, inaczej może być płyn po prostu do prania, jakiś pożycie od mamy może, albo od babci. Następnie dodajemy yy, klej i musi to być albo może być przezroczysty, ale wtedy nie uzyskacie takiego ładnego kolorku. Następna rzecz to jest pianka taka, możecie sobie kupić Isany, taka mini pianka mm, do kąpieli, tak się nazywa. Mm, następnie na początku mieszacie to, a potem dodajecie po prostu aktywator i Wam wychodzi taki fajny um, slime. I możecie też dodać sobie jakiegoś kolorku. Ja na przykład miałam różową piankę, więc uzyskałam lekko różowy taki pink, więc taki różowy, taki leciutki. I dlatego nazwałam go Milk Pink. Więc do zobaczenia.